Niech będzie pochwalony! Głośniej! Niech będzie pochwalony! Brawo, brawo kibice! Witam najlepszych fanów na świecie na dzisiejszej prezentacji zawodników Piasta Gliwice przed sezonem 2015-2016. Jego grubość, nadworny speaker Piasta Gliwice, Andrzej Sługocki. A przede mną prezes Piasta Gliwice, pan Adam Sarkowicz. Szanowni Państwo, wypada, żeby gospodarz przemówił. Oddaję głos panu prezesowi.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam wspaniałą gliwicką publiczność, za którą bardzo się stęskniliśmy. Dobry wieczór jeszcze raz. Witam serdecznie. Mam nadzieję, że przyszły sezon będzie bardzo ciekawy, że przyszły sezon będzie okazją do wielu wspaniałych...
Dziewczyny ze szkoły tańca Check this out. Zostawiam Państwa z nimi.
Ain't nobody loves me better. Loves me better. Makes me body. Loves me better. Makes me feel this way. Loves me better. Makes me body. Loves me better. Makes me feel this way. Loves me better. Makes me body. Loves me better. Makes me feel this way. Loves me better. Makes me body. Loves me better. Makes me feel this way.
Z półroczną przerwą. Nie powiem, gdzie przez ten czas był. Może się wstydzi, nie wiem. Pół roku tylko nie był z nami, a tak przez 5 sezonów, 4,5 sezona bronił bramki Piasta Gliwice. Numer 1 Jakub!
34 lata, urodzony w Poznaniu. 130 spotkań w barwach niebiesko-czerwonych. Jak mówi, nie narzeka na śląską kuchnię, ale bardzo, bardzo lubi być w swoim rodzinnym Poznaniu i tam rzadkie pyry, jak powiedział mi, bardzo lubi. Taka gęsta zupa kartoflana. Ale mieszka w Gliwicach od wielu lat. Możemy powiedzieć, że to już jest nasz chłop, prawda? Tak jest. Jakub Szmatuła. Ma 23 lata. W 2013 roku został powołany przez Adama Nawałkę do narodowej reprezentacji na towarzyskie spotkanie ze Słowacją i Irlandią. Do Piasta przyszedł niedawno z Dolcanu Ząbki. Ten bramkarz grać będzie z numerem 13. Nazywa się Rafał. Rafał, zapraszamy. 22 lata. Młodzieżowy reprezentant Słowacji. Do Piasta przyszedł ze słowackiego Spartaka Trnawa, którego jest wychowankiem. Numer 31. Dobrivoj! Ahoj, Dobrivoj! Niebiesko-czerwoni bramkarze. Czas teraz na obrońców. Wychowanek Lechii Gdańsk ma 27 lat. Pewnie nieraz będzie tu przychodził pod tego Neptuna i z rozrzewnieniem i nostalgią wspominał morze. No bo tak naprawdę Gliwice przecież mają połączenie z morzem. Do Piasta trafił z Lechii Gdańsk niedawno. Jest to jego pierwsza zmiana klubu w życiu. Przez pewien czas nawet był kapitanem Lechii Gdańsk. Człowiek morza, który uciekł na południe i stwierdził, że Gliwice zadają kłam stereotypom na temat Śląska. Grać będzie z numerem 5. Marcin! Marcin, zapraszamy! 21 lat, popularny Dydzio, sprowadzony do Gliwic w sezonie 2013-2014 z Borussii Dortmund. Wielokrotny kadrowicz młodzieżowych reprezentacji Polski. Jego konikiem, prawdziwym hobby jest motoryzacja. Grać będzie u nas z numerem 7. Patryk! Patryk, zapraszamy! Wielokrotny młodzieżowy reprezentant Polski, wychowanek Piasta Gliwice, swój ekstraklasowy debiut zaliczył w ubiegłym sezonie w spotkaniu przeciwko Cracovii. Grać będzie u nas z numerem 27. Patryk Dziczek. Patryk!
17-latek zaledwie, młodzieżowy reprezentant Polski, do Piasta trafił kilka tygodni temu z Unii Tarnów, której jest wychowankiem. Nikomu nie odpuszcza, nie bez powodu ma ksywę Łysy, wojskowy walczak. Grać będzie u nas z numerem 55, Jakub Kuzdra. Jakub! 19-latek, wychowanek Korony Kielce, z której w ubiegłym sezonie przeszedł do Śląska Wrocław. Od nowego sezonu piłkarz Piasta Gliwice. Lubi dobre filmy, w szczególności komedie. Grać u nas będzie z numerem 10 Karol Angielski. Karol! Numer 16. 25-latek, wypożyczony do Piasta ze Sparty Praga. Wychowanek Bohemians, 1905 rok. Grać będzie u nas z numerem 16. Martin Neszpor. Martin! Ahoj Martin. 28 lat. Od początku Brazylijczyk, Chorwat, dwóch Słoweńców, Hiszpan, reszta oczywiście Polacy. Trzech bramkarzy, 9 obrońców, 11 pomocników, 5 napastników. Co by było, gdyby nie mieli tak dobrych trenerów, jakich mają. Zapraszam do siebie kadrę szkoleniowo-medyczną. Karol Bukowski, masażysta, zapraszamy. Człowiek, który jest z Piastem niemal od B klasy do ekstraklasy, choć nikt tego nigdy nie mówił. Nazywa się Andrzej Grajek, to również masażysta Piasta Gliwice. Andrzej, witamy Cię. To też prawdziwa legenda Piasta. Kierownik drużyny Adam Fudali. Trener bramkarzy Mateusz Smuda.
Asystent trenera. Człowiek o wielu twarzach w Piaście Gliwice. W najbliższym sezonie będzie szkolił rezerwy. Krzysztof Szumski. Drugi trener Bogdan Wilk. Drugi trener Jiří Neczek. No i nazwisko naszego trenera nie sposób wykrzyczyć, bo wszyscy je znamy. Radosław! Zapraszamy! Za chwilę króciutka rozmowa z człowiekiem, który ma najwięcej rozegranych spotkań w niebiesko-czerwonych barwach. Od tego sezonu nasz kapitan, ale przecież nieraz już nosił opaskę kapitańską. Stary, dobry Klepa. Adrian, zapraszamy. Uwaga panowie i panie, bo i panie i panowie. Adrian Klepczyński! Adrian jak wino. Adrianie, okres wakacyjny. Brawo! To jest standing ovation, Adrian. Adrianie, kiedyś ktoś powiedział, że to 13. zawodnik, ale teraz dobrze, zostańcie tak jak jesteście. Zatem ja się trochę usunę, to będzie trudne w moim przypadku. Jeszcze muszą się ściśnić, tak? Ściśnić się muszą? Dobrze, panowie, jedni kucają, dokładnie tak, jedni kucają. Ja mówiłem o tym, autografy będą dostępne za chwilę. Żeby ci młodzi poczuli te... A my swoje! Piast Gliwice! Głośniej! Teraz wy! Teraz wy! Muraś dajesz, Gliwiczanie!
Piast Gliwice, Piast Gliwice, GKS! Piast Gliwice, Piast Gliwice, GKS! Piast Gliwice, Piast Gliwice, GKS! No bo kochani, kto najlepszy jest? Kto najlepszy jest? Oczywiście! Kto najlepszy jest? Kto najlepszy jest?
Oczywiście!
Kto najlepszy jest? Kto najlepszy jest?
Oczywiście!
Pięknie Państwu dziękuję. Kochani, mówiłem już o tym. Sponsorem strategicznym, partnerem dzisiejszego